Sikam traki jak cebulę, dlatego mówią mi kucharz. Ziomal gotuje bity, ja przysmażę i nakurwiam. Moja muza jak z widy, raz jest, raz i nie widzi nikt. Moja muza jak z widy, raz jest, raz i nie widzi nikt. Sikam traki jak cebulę, dlatego mówią mi kucharz. Ziomal gotuje bity, ja przysmażę i nakurwiam. Moja muza jak z widy, raz jest, raz i nie widzi nikt. Moja muza jak z widy, raz jest, raz i nie widzi nikt. Bon appetit, krzyczą ludzie dookoła, kiedy ziomal podaje do mnie gibona z zioła. Wypierdalaj z trapu, weź zabieraj się do garów, bo nie mam już nawet na czym opierdolić obiadu i kilku nieśmiesznych łaków. Jedziemy na Kraków, wystrzelać rymami, nie potrzebujemy gnatów. Wchodzisz na klub i słyszysz bang bang. Wchodzisz na klub i słyszysz bang bang. Sikam traki jak cebulę, dlatego mówią mi kucharz. Ziomal gotuje bity, ja przysmażę i nakurwiam. Moja muza jak z widy, raz jest, raz i nie widzi nikt. Moja muza jak z widy, raz jest, raz i nie widzi nikt. Sikam traki jak cebulę, dlatego mówią mi kucharz. Ziomal gotuje bity, ja przysmażę i nakurwiam. Moja muza jak z widy, raz jest, raz i nie widzi nikt. Tu zawsze chodzi o pęgę, sukom chodzi o zdjęcie. Nam chodzi o to, by skakali ludzie na koncercie, by bawili się nieźle, by dobrze siadł ten banger. Niedługo zagrają mnie wszędzie. Sikam traki jak cebulę, dlatego mówią mi kucharz. Ziomal gotuje bity, ja przysmażę i nakurwiam. Moja muza jak z widy, raz jest, raz i nie widzi nikt. Moja muza jak z widy, raz jest, raz i nie widzi nikt. Sikam traki jak cebulę, dlatego mówią mi kucharz. Ziomal gotuje bity, ja przysmażę i nakurwiam. Moja muza jak z widy, raz jest, raz i nie widzi nikt. Moja muza jak z widy, raz jest, raz i nie widzi nikt.